Cześć, witajcie. Dzisiaj całkiem z innej beczki, bo jeszcze nic na kanale nie było o takich urządzeniach jak agregaty prądotwórcze. Kilka słów o tym agregacie prądotwórczym. Kupiłem go używanego, uszkodzonego za cenę chyba dwieście złotych, może dwieście pięćdziesiąt z przesyłką. Kupiłem go już pewnie z dwa lata temu i generalnie więcej stoi niż jest używany, bo wiadomo, takie urządzenia to się kupuje albo po to, żeby mieć ją na, na działce, gdzie nie ma prądu, w takich miejscach, czy do zasilania jakiegoś tam sprzętu na polu, gdzie nie mamy dostępu do sieci, albo jako urządzenie takie, powiedzmy, awaryjne, kiedy potrzebujemy zasilić sobie jakieś tam urządzenie, które no właśnie tego zasilania potrzebuje, a nie możemy mieć go bezpośrednio z sieci. Mówię tu o awariach sieci elektrycznej. Taką sytuację miałem rok temu, kiedy piec miałem praktycznie pełny drzewa, rozpalony. No i, i awaria, brakło prądu. W piecu się hajcuje, nie ma co z tym zrobić, no bo wiadomo, dużych takich polan rozżarzonych, rozgrzanych nie ma jak z pieca wyciągnąć. Wodą pieca zagaszać nie wolno. I powiem szczerze, że ten agregacik uratował wtedy sytuację. Ciągnął on pompkę, wentylator przez non stop przez około trzech godzin, czterech nawet. Także bez przerwy. Chociaż wiadomo, to nie są duże obciążenia, bo taki agregacik może wytrzymać dużo większe. A tyle, co potrzeba pompce czy wentylatorkowi w piecu yy, podtrzymywać pracę, to naprawdę są to niewielkie pobory energii i zapotrzebowania. Wtedy oprócz tego były podpięte do niego kilka żarówek w domu, żeby było jasno, bo to już była pora taka, kiedy było już ciemno. Podpięta była ładowarka, żeby telefon ładować. No, podpięty był czajnik dwa tysiące watów. To i dawał radę. Mamy tutaj, jak widzicie, wyjście na siłę pięć bolców, szesnaście amper. Widzicie, tutaj są dwa kabelki do akumulatora do ładowania. Mamy tutaj właśnie dane osiem przecinek trzy ampera, maksymalny prąd ładowania. Zabezpieczenie tutaj tych trzech faz na, na to gniazdo. Tutaj mamy woltomierz. Mamy tu taką falę, czyli prąd zmienny, niestały. Stały mamy, gdy ładujemy akumulator. Do takich gniazdkach mamy zmienny prąd.
Trzy gniazdka dwieście dwadzieścia woltów, także jest tu troszeczkę gdzie co podpiąć. Co jeszcze? Ciągnął betoniarkę ten agregat. Taką, nie na siłę oczywiście, bo na dwieście dwadzieścia. Włącznik, wyłącznik, jeśli chcemy go wyłączyć lub włączyć. O góry zbiornik paliwa ze wskazówką tutaj z takim wskaźnikiem poziomu paliwa. W tej chwili pewnie jest pusto, bo tutaj było wypalone pewnie do zera. Silnik ma, z tego co podaje producent, sześć i pół konia mocy firmy jakiejś Western Craft Germany. Pewnie to nawet koło Germany jakiegoś nie leżało. Nie pewnie, a na pewno, bo jest to po prostu chiński silnik. Gdyby to był silnik Hondy czy taki jakiś firmowy, to nie kosztowałby ten agregat nawet uszkodzony dwieście złotych. Tutaj mamy filtr powietrza, no, kranik, paliwka, odkręcamy kiedy sobie do dołu, kiedy potrzebujemy. Dźwignia ssania, czyli zamykanie, otwieranie tego ssania. Tutaj to działa dość tak nawet całkiem przyjemnie. Tutaj już mamy pokrywę zaworów i gaźniczek. Co dalej? Osłona tłumika. Także widzicie, tłumiczek. Przyznam się, że był malowany, był trochę pordzewiały, więc troszeczkę go tak odświeżyłem, jak już robiłem remoncik. I tu mamy naszą prądnicę. I za chwilkę o niej też kilka słów. No tutaj jest korek wlewowy oleju lub, lub wlewowy i wylewowy. Ten kabelek, który idzie, to jest czujnik właśnie poziomu, yy, nawet nie poziomu, tylko czujnik oleju, bo nie wskazuje nam poziomu, tylko w momencie, kiedy oleju nie mamy, to po prostu nie będziemy mieć iskry. Cała ta konstrukcja osadzona jest na takich gumowych łapkach każdej strony. No i w takim już orurowaniu, jak to na te wszystkie agregaty przystało. Chodzi to o to, żeby taka rama, taka klatka chroniła tutaj wszystkie te podzespoły, no i było do czego to wszystko przykręcić. No miejsce tego szarpaka tutaj, widzicie, jest takie kiepskie, bo silnik powinien być troszeczkę wysunięty, powinno się ciągnąć równolegle do szarpaka ten sznurek, a nie w sumie pod kątem w ten sposób, bo generujemy, generujemy tutaj większe opory i szybciej możemy coś uszkodzić. Ja wyposażyłem ten agregacik w takie kółeczka, tutaj skrętne, po to, żeby można było go właśnie gdzieś tam go przepchnąć, a nie dźwigać i nosić. Może nie jest on bardzo ciężki, no ale pomyślcie sobie, że wlejecie tutaj sobie piętnaście litrów paliwa. Kółeczka są podgumowane dodatkowo, żeby właśnie też tłumić te wszystkie drgania, kiedy byśmy go gdzieś sobie tam ustawili, nie wiem, na przykład w kotłowni i wystawili tylko rurę ze spajnami na zewnątrz, czy tam właśnie, no on stał u mnie przed domem.
Wiadomo, bo to będzie smrodzić. Kupując taki agregat, jeśli się zastanawiacie nad tym, co wybrać, czym się kierować, co taki agregat powinien mieć, żeby jako tako się to nam spisywało, jako tako chodziło do takich właśnie, powiedzmy, nie wiem, no wypadamy sobie, mamy działeczkę, mamy domek jakiś tam na działeczce, nie mamy prądu, chcemy sobie tam posiedzieć, chwilkę zagrać sobie herbatę, nie wiem, naładować akumulator, to taki agregacik będzie wystarczający. Chcemy tam, nie wiem, podłączyć sobie wiertarkę, szlifierkę, bo coś tam sobie tam robimy, czy nie wiem, ładować akumulatorki w, od, od wkrętarki, też nam to wystarczy. Tak jak mówię, betoniareczkę małą to też pociągnie. No więc teraz tylko co, co nam trzeba w tym agregacie, żeby to jeszcze chodziło jako tako. Na pewno musicie mm, poczytać, zobaczyć w opisach, czy dany agregat posiada tak zwany A V R, czyli stabilizator napięcia, który pilnuje nam właśnie tego napięcia, żeby ono nie skakało nam za bardzo i to też nie miało wpływu na nasze urządzenia, które są mniej lub bardziej czułe na właśnie skoki napięcia. Tutaj przy naszej prądnicy nie będę tego rozkręcał, no tutaj prądnica jak wygląda i, i z czego jest zbudowana, to, to mniej więcej pewnie wiadomo, bo jak każdy silnik elektryczny, bo jest to nic innego jak silnik elektryczny, który po prostu działa w drugą stronę. Nie on napędza urządzenie, nam tak jak w wiertarce, w wiertarce czy w szlifierce, czy w innej tam maszynie, tylko jest napędzany on z silnika spalinowego i daje nam po prostu, wy, wytwarza nam tutaj ten prąd. Nie będziemy się wgłębiać teraz tutaj w budowę tego, tej prądnicy, bo tym się zajmiemy kiedy indziej. Będzie specjalnie jakiś tam materiał poświęcony silnikom elektrycznym. Czym się jeszcze sugerować? No właśnie, prądnica. Uzwojenie aluminiowe czy miedziane. Wszystkie te tańsze agregaty marketowe będą mieć aluminiową prądnicę, czyli to się też przekłada na, na wytrzymałość, na trwałość, poniekąd też na pewnie jakość tego prądu. Więc coś za coś. Chcemy mieć coś taniego, to nie będziemy mieć trwałego i dobrego. Tutaj ci, którzy pracują na jakichś budowach, no to by wyśmiali taki agregacik, bo powiedzą, że to jest zabawka. Można sobie żarówkę w namiocie tym zasilać, ale z drugiej strony trzeba też pamiętać o tym, że nie każdego stać na wydanie dwóch, trzech tysięcy na agregat prądotwórczy lub więcej, tak? I szukamy jakiegoś wyjścia alternatywnego gdzieś tam w marketach, gdzieś tam przez internet, gdzie możemy się przemieszczać między różnymi ofertami, które nam tutaj oferują te agregaty w super niskich cenach. No i teraz pytanie, co powinniśmy wybrać lub czym się sugerować. Przede wszystkim też patrzmy na to, jaki ten agregat jest mocy, do, do jakiej mocy jest przystosowany, bo jak kupimy sobie tysiąc pięćset watów i będziemy chcieli zasilić sobie czajnik elektryczny, to już będziemy mieć pewnie jakiś problem, tak, żeby to współgrało. Odnośnie silników. No ten silnik tak naprawdę nie wiadomo, co to jest za silnik. Chiński na pewno, ale co to jest za firma, ogólnie nie mam pojęcia. Silnik, który tutaj jest u mnie, o, ten silniczek to jest też silniczek chiński, stosowany w takich agregatach. No więc tu możemy sobie tylko generalnie go obejrzeć od tej strony. Widzimy, że tutaj jest po prostu ten dekiel już w innej inaczej, bo to jest cała pokrywa zamknięta pod agregat prądotwórczy. Do tego dokręcona jest ta właśnie prądnica, z tego wału przenoszony jest napęd na, na wał prądnicy tego wirnika i, i w ten sposób przenosi się napęd w agregacie prądotwórczym. Ten silnik również jest wyposażony w czujnik oleju, który czasami przysparza pewnych problemów, ale to też kiedy indziej. No i cóż, ten silniczek będzie do rozbiórki już pewnie niedługo, jak ogarnę inne tematy, ale to nieważne, bo dzisiaj się tym silnikiem nie będziemy zajmować. Ale ten silnik to też jest chiński silnik i chociaż tu wszystkie te oznaczenia widzicie, jakieś tam German i to wszystko ma nam mówić o tym, że mamy do czynienia z niby niemieckim jakimś, jakąś technologią. Są to tanie chińskie silniki, taki silnik można kupić za trzysta pięćdziesiąt złotych. A nawet mniej, bo widziałem za dwieście dziewięćdziesiąt na jakiejś tam aukcji. Także wiecie, jeśli już szukać coś chińskiego, to przynajmniej coś, co ma jakąś renomę, tak jak na przykład silniki Loncina, które są stosowane, taki agregat będzie już droższy, ale przynajmniej coś o tym silniku wiemy, bo firma Loncin stosuje te silniki, silniki do różnych tam innych urządzeń. Również robi silniki do kosiarek, do, do kładów. Także jest tych silniczków troszeczkę. Natomiast tutaj o tym silniku nie wiemy nic oprócz tego, że części będą pochodzić na przykład z Hondy G X sto sześćdziesiąt, tak? Bo to są te silniki z gamy właśnie, właśnie G X sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt. Loncin ma silniki sto dziewięćdziesiąt, tam chyba, nie wiem, sześć, coś takiego. Jeśli chodzi o pojemność, tak, bo to generalnie chodzi o pojemność silnika. No i mocy właśnie, które generuje tam, nie wiem, chyba od czterech i pół konia, czy od pięciu i pół konia do, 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 do siedmiu koni, jeśli chodzi o silnik Loncina. Tego też do końca nie jestem pewien, musiałbym to sprawdzić, ale gdzieś to tak oscyluje mniej więcej.
No i cóż, yy, oprócz tego, że ten agregacik ładnie wygląda i podobał mi się na aukcji, to mnie skusiło, bo jego stan praktycznie no to pokazuje, że był niewiele, yy, niewiele pracował. Prawdopodobnie komuś spadł, bo tutaj widać po niektórych tam, po tej ramie chyba z której strony, że jest ugięta. O, tak jak tutaj widzimy to miejsce takie, takie przygięte. Nie widzę, nie sądzę, żeby to było oryginalnie takie wygięte. Myślę, że komuś po prostu na agregat jakoś tam spadł, on się przekrzywił, uszkodziła się prądnica. Ale tak, cóż, yy, nie odpalałem go praktycznie przez rok. Yy, olej był wlany świeży, wymienimy sobie dzisiaj olej. Czyli zlejemy sobie stąd ten olej, wlejemy sobie nowy olej. To już też nie będę jakoś tam pokazywał, jak to ma wyglądać. Co możemy sobie tutaj sprawdzić. Widzicie, to takie są spineczki do, do filtra powietrza. Jak wygląda filtr powietrza? Widzimy. Ja się staram dbać o filtry powietrza. Tutaj jest przewód odmy. Także tą odmą coś tu może się jakiś tam nam... O, tutaj czujemy. Tą odmą troszeczkę oleju się nam tu dostawało. To i też dobrze, bo olej, bo filtr powietrza powinien być troszeczkę nasączony. Delikatnie nasączony olejem, który dodatkowo by nam wyłapywał pewne e, ciała obce, które nam fruwają, jakieś tam właśnie pyłki, nie pyłki. Nieczyszczony był gaźnik, także ja prawdopodobnie spuszczę całą zawartość tu tego zbiornika, tego starego paliwa, bo naprawdę to paliwo było wlane jeszcze rok temu. Nie było go zbyt dużo, sobie tam chodził. Nie wiem, czy wypalił do końca wszystko, bo już nie pamiętam, ale trzeba będzie to paliwo wylać. Także ja sobie tutaj to zaczynam przeglądać i za chwilkę spróbujemy go uruchomić, podłączymy sobie coś do niego. O, tutaj mamy tabliczkę informującą nam o jego mocy, takiej skutecznej, czyli co my tu mamy cztery kilowatogodziny, takie obciążenie ciągłe, no i tu mamy maksymalne obciążenie takie, takie chwilowe, to jest pięć i pół kilowata, czyli tak jak widzimy. Yy, naklejka sugeruje nam, że mamy do czynienia z silnikiem czy z agregatem, który ma osiem i pół kilowata. Potężny agregat, można by maszyny jakieś duże tym zasilać. A co się potem okazuje? Że małym druczkiem gdzieś tam naklejone jest, że ten silnik, nie wiem, tylko może cztery maksymalnie. No maksymalnie może pięć i pół, a cztery to ma tak normalnie. I teraz cóż, Teraz to w ogóle ma mniej, bo ma prądnicę mniejszą, także pewnie to się wszystko jeszcze maksymalnie ma trzy i pół, a, a z takiego skutecznego będzie miało dwa i pół na przykład, tak? No ale to nie będziemy w to wnikać. Ok, spuszczam sobie paliwo. Tutaj jest śrubka. Jeśli chcecie z takiego gaźnika tutaj spuścić paliwo, to najlepiej jest właśnie to zrobić tędy. Jeszcze taka uwaga, bo paliwo owszem z gaźnika spuszczamy sobie tędy, ale nie musimy tędy spuszczać całego paliwa. Tu tylko spuszczamy paliwo z komory pływakowej, jeśli chcemy już os-, osuszyć gaźnik. Natomiast paliwo ze zbiornika, jeśli chcemy spuścić, używamy do tego tego przewodu, ściągamy go sobie albo od strony tutaj gaźnika, albo od strony tutaj kranika. Możemy sobie nałożyć wtedy inny przewód i po prostu odkręcić kranik, spuścić paliwo do zbiorniczka. Odkręcamy kranik. O. I jak widzimy, paliwo już sobie leci. Dobrze jest sobie też odkręcić troszeczkę tutaj ten yy, korek zbiornika. Widzicie, na tym korku jeszcze nawet jest oryginalna folia jeszcze nie ściągnięta, także pod tym względem to trafiłem prawie na nowy. Się udało. Czasami widzicie, można coś trafić używanego, uszkodzonego, tak do naprawy i, i sobie to ponaprawiać i się cieszyć, że się coś ma. Tak, e, oleju nie zmieniałem, bo wiadomo, pierw chcę odpalić, żeby się troszeczkę silnik zagrzał, potem będziemy olej wymieniać. Oczywiście przed rozruchem to, co ważne, jest sprawdzić, czy ten olej jest. Widzicie, jak ten olej wygląda. Czyściutki generalnie. Generalnie mógłby zostać, ale no już mówię, stoi z tym olejem ponad rok. Pracowałem może pięć godzin, więc cztery pięć godzin w sumie. Całe nic. Spróbujemy sobie uruchomić ssanie na start.
No, odpalił, działa. Już się przeraziłem, że coś śmierdzi. Myślę, fajnie, podpiąłem farelkę dwa, dwa tysiące watów i już mi prądnica siada. Zapomniałem, przypomniałem sobie, że ten tłumik malowałem. I on tak śmierdzi. Dobra, to jest wszystko w porządku. No, także co, podpiąłem wiertarkę. Chodzi. Podpiąłem farelkę, chociaż wiertarka to jest troszeczkę mało, bo tak bez obciążenia to nie ma problemu. Tutaj oczywiście nam skaka, skacze aż napięcie na czterysta pięćdziesiąt. No i <clears throat> cóż, taka nierówna praca, to tak to wygląda bez obciążenia. W miarę odpalił. Tutaj sam zgłupiałem już z tym oznaczeniem, zacząłem sobie, zakręciłem wpierw paliwo i, i szarpię jak głupi. Eee, więc cóż, <clears throat> ja sobie wymienię olej, bo zagrzałem ten silniczek, także już żeby mieć spokój na, na sezon, bo mówię, no zima się u nas zrobiła straszna. O, trochę zaczęło to już topnieć, ale mieliśmy taką sytuację, że nie było prądu przez całą noc. Od godziny chyba ósmej do godziny, nie wiem, siódmej rano, więc na szczęście zapaliłem w piecu dużo wcześniej i nie był mi on potrzebny, ale już miałem takie przejścia wcześniej trochę tego samego dnia, do południa prądu nie było i już chciałem go używać. I wiecie, fajnie jak się ma i się mówi, że się ma i jak to wszystko ładnie wygląda, tylko jak się okazuje, że prądu nie ma, a piec jest na full załadowany drzewem i rozpalony, to bardzo człowiek nie ma czasu, żeby sobie serwisować, wtedy przeglądać, czy mu to odpali, czy mu to nie odpali, tylko powinien mieć pewne, że przychodzi do szopy, bierze pod pachę agregat, odpala i ma przynajmniej na to wypalenie tego pieca jakieś zabezpieczenie w prąd. Dzisiaj program, program, co ja gadam? Dzisiaj materiał taki o agregaciku.
Do silniczku, do silniczka wrócimy na przykładzie, na przykładzie tego silniczka wrócimy jeszcze do, do tych silników. Zajmiemy się jego rozebraniem kompletnym na części pierwsze, przeglądem, weryfikacją poszczególnych części, potem ustawieniem luzów zaworowych, ogólnym omówieniem tutaj działania i na co zwrócić sobie uwagę, i będziemy mieli taką wtedy całość. O, teraz sobie warto to paliwo zakręcić, o, tak jak w tej chwili, byśmy tutaj nie mieli tym problemów. No i cóż, odpalił, chodzi, działa. Czy warto? No cóż, nie jestem ani wielkim zwolennikiem chińskich narzędzi, ani znowu wielkim przeciwnikiem. Po prostu. Po prostu musicie yy, tutaj wykazać się rozsądkiem przy zakupie tego typu urządzeniem i nie lecieć za tylko sugerując się ceną, że coś kosztuje czterysta złotych, to będzie to po prostu genialny wynalazek, bo można się potem przyjechać. Pół biedy, kiedy to ma tylko służyć do tego, żeby na działce sobie zagrzać wodę na herbatę, ale w przypadku właśnie awaryjnym to ma to ratować nieraz nam tutaj troszeczkę inne rzeczy.
Ja na przykład trudno życia i szukałem relacji z jakimiś kobietami.
Jeszcze dwa słowa. Chcecie zobaczyć olej po pięciu godzinach pracy? Jak wygląda?
Ja sam sobie już widzę taki moment, że to nie chodzi o żadną zdrową, czystą relację.
Piękny jest. <laughs> No, na palcu wyglądało lepiej, nie?
Już próbuję sobie coś po prostu uzupełnić.
Ale jest tak, że potrafił ojciec mówić o tym wprost tym kobietom?
A teraz? Cóż, ciemny jest, nie?
No bo tak sobie wyobrażam, że ja na przykład mogę być bardzo szczęśliwa w swojej sytuacji życiowej.
Taki, widzicie,
Mam kolegę księdza, który akurat nie jest szczęśliwy.
fajny.
I ja na przykład o tym nie wiem, no bo on pięknie odprawia mszę świętą, modli się.
O, nie? Na palcu wydaje się, że jest taki jeszcze ok.
To, to, to chyba byś się zorientowała, nie? Tylko to jest taki problem, że, że
W dotyku jest taki, wiem, taki normalny.
Taką szczerość w tych relacjach i taką otwartą rozmowę.
Mam wrażenie, że z samochodu jak olej spuszczam, bardziej jest taki szorstki.
Może się mylę, ale wydaje mi się, że...
Dobra,
nie wiem.
No tak, i czy to nie taki chłopak,
tyle. Wlewamy sobie świeżego oleju. Troszkę mnie się tu rozlało.
może to pastor,
No.
To trzeba przez nieostrożność.
że przez to, że wypowiadacie
Oczywiście człowiek chce szybko coś zrobić, to się tak robi. Ile my tu mamy tego oleju wlanego?
pomagacie w różnych trudnych sytuacjach życiowych, towarzyszycie w najpiękniejszych, ale też najgorszych momentach życia, czyli taki pogrzeb to jest ślub, to jest ta radosna, pogrzeb to jest ta trudna sytuacja.
Gdzie ja tu mam tą miarkę? O tutaj. No, biorąc pod uwagę to, co nam się wylało, to jakieś zero przecinek sześć litra.
A ty w ogóle usiąść i przy dwunastu cieście i
Tyle.
Rozmowę z kimś, to raczej nawet publicznie.
Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzięki, że jesteście i oglądacie.
Że kiedy proszę, pogadaj z kimś bardziej starszym, bo ja wiem, że on na ciebie spojrzy bardziej z zewnątrz, a ja cię na przykład bardziej usprawiedliwię, bo ja cię bardzo lubię.
Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie. Hej, cześć.